Witam Cię na moim kanale poświęconym energetykom. Jako wielki fan z ośmioletnim doświadczeniem picia tych cudownych, wspaniałych, prawie że boskich napojów, chciałbym zacząć recenzować wszystkie dostępne energetyki na całym świecie. Ale spokojnie, małymi kroczkami. Energetyki będę oceniać w trzech kategoriach w skali od 1 do 5. Tymi kategoriami będą wygląd puszki, smak i zapach. Dziś sprawdzimy Monstera Dragon Tea, a dokładnie White Tea. Jest to wersja z USA, piłem ją we Wrocławiu, w Eurosparze, w Arkadach, 22 zł. Chyba warto. Zacznijmy od puszki. Biała pucha, czarny znaczek i ten zajebisty różowy, fioletowy smok. Sam wygląd puszki daje mocne 5 na 5. Skoro wygląd już ustalony, warto sprawdzić, jak pachnie. Powiem szczerze, pachnie trochę jak typowy Monster Ultra, ten biały. Walorów zapachowych nie ma jakichś specjalnie tutaj, 2 na 5. Ważne jak smakuje. Sprawdźmy. Jak za 22 zł, no powiem szczerze, biała herbata byłaby chyba trochę tańsza. Nie jest najgorzej, chociaż no też szału nie robi. Smakuje jak zwykła herbata. Smak oceniam tak 3,5 na 5. Podsumowując, wygląd puszki na 5, zapach na 2, smak 3,5. Jak już wspominałem, ja kupiłem go za 22 zł. Można też znaleźć na internecie pewnie trochę taniej. Dla mnie jest on wart swojej ceny ze względu na puszkę. Będzie fajnie wyglądała w kolekcji. Do zobaczenia w następnym odcinku.